Tablica na drzewie koło Merkurego. Popularne wśród Pilan miejsce, w którym wiszą nekrologi zmarłych mieszkańców naszego miasta. Te, jak widać, na jednej tablicy już się nie mieszczą. W kwietniu na pilskim cmentarzu pochowano 107 osób. W analogicznym okresie, ale przed pandemią, pochówków bywało około 80. To jednak, jak zapewniają zarządcy cmentarza, nie wpływa na kolejkę.
Czas oczekiwania na pogrzeb nie uległ zmianie w porównaniu z okresem przedpandemicznym. Jest to czas oczekiwania około 3-4 dni w ciągu tygodnia. Czasami na życzenie rodzin ten czas ulega wydłużeniu z uwagi na to, że członkowie rodziny mogą być na kwarantannach.
Żeby zachować taki czas oczekiwania na pochówek, zwiększono liczbę ceremonii z 4, 5 do 7 dziennie. Inaczej radzą sobie w Czarnkowie. Choć tam w pierwszym kwartale bieżącego roku pochówków było o 100% więcej względem pierwszego kwartału roku minionego, Czarnków ma pewien komfort organizacyjny.
Mamy dwa cmentarze w Czarnkowie, także ta ilość się rozkłada na oba cmentarze. Tak samo firm jest więcej, tak nie ma problemu z tym.
Prezes twierdzi, że jeśli klient pojawi się z dokumentami na przykład w poniedziałek, to pochówek może odbyć się już nawet w środę.